Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Detroit Become Human. Tutaj właśnie Chloe powiedziała taką ciekawą sentencję, że najważniejsze jest nie żeby żyć, tylko powód, by żyć. I że to jest jakaś sentencja yy, pisarza francuskiego. Niestety nie powtórzę jego imienia i nazwiska, bo nie znam francuskiego, a nie chcę się ośmieszać <laughs> i kaleczyć tego języka. E, także kontynuujemy naszą rozgrywkę. Tym razem przyjdzie nam grać Connorem, z tego co pamiętam. Także już wracamy do gry. Tak, dokładnie jesteśmy Connorem.
Ej, ej, ej!
Tak, pokłócić z porucznikiem Andersonem. Ale już nie pamiętam, co ostatnio się działo, że musimy się z nim pogodzić. My cały czas musimy się z nim godzić. A, coś na po posterunku było. Że on nas tam za habety wziął. No, tak, jakiś chicken, coś tam. Jakiś fast food.
Klaczka śmiga jak ta lala.
Strasznie leje.
Po ostatnim pewniaczku byłem w plecy tygodniówkę, Pedro.
Tym razem jest inaczej. Daję sto procent gwarancji. Nie przegrasz tego.
Hmm, przeskanujmy go. Kim jesteś? Hmm, kartoteka udział w nielegalnych grach hazardowych, oszustwa. <laughs> Tak, super po prostu. A tutaj gościu, który sprzedaje. Case Gary, kartoteka opór podczas aresztowania, łamanie przepisów dotyczących higieny. No to idealne, idealne po prostu wykroczenia, aby pracować w gastronomii.
Ta, jasne. Ha. Dobra, wchodzę.
To rozumiem.
Tak, Hank bierze udział w jakichś nielegalnych grach hazardowych, zakładach.
Nie pożałujesz.
<laughs>
O co ci chodzi? Nigdy nie robisz, co każą? Ej, nie musisz za mną chodzić jak pies. O.
Hmm, przeprośmy.
Przepraszam za moje zachowanie na posterunku. Nie chciałem być niemiły.
No wow. Nawet wazeliniarskie przeprosiny ci wgrali? Te łby z Cyberlife o wszystkim pomyślały.
Dobrze, przeskanujmy, co on tam dostał. Hamburger, tysiąc sześćset osiemdziesiąt kalorii, to jest praktycznie całodniowa dawka kalorii dla kobiety. Eee, masakra. Ile soli i węglowodanów. I jeszcze mamy kolę.
Jakąś, tak, napój X L, siedemset dziesięć kalorii, cukier sto osiemdziesiąt cztery gramy, ananasowa namiętność, nie, to nie kola, jakieś ananasowe coś gazowane. Ale żeby napój miał aż tyle kalorii, to jest chyba średnio możliwe. Znaczy, są kaloryczne napoje, ale że aż prawie tysiąc kalorii, to nie wiem, czy takie są. <laughs> E, tak, no i porucznik Hank Anderson.
A, dzięki, Gary, zgłodniałem.
Nie zostawiaj mi go tu.
Ha, nic nie poradzę. Wszędzie za mną łazi. Widzisz?
Hmm, hazard?
Ten Pedro proponował nielegalne zakłady. Zgadza się?
Tak.
A pan obstawił.
Tak.
No Boże, kocham po prostu dubbing Hanka.
Pański posiłek przekracza normę kaloryczną o czterdzieści procent i zawiera za dużo cholesterolu. To bardzo zła dieta.
Wszyscy na coś umrzemy.
Skoro tak. Autostrada.
Dziś rano, kiedy ścigaliśmy te defekty, czemu nie chciałeś, żebym przeszedł przez szosę?
Bo by cię rozsmarowali. A ja nie lubię wypełniać protokołów zniszczeń.
Tak, tak, tak. Mm. O Connorze?
Czy chciałby pan coś wiedzieć o mnie?
A w życiu? Przecież nie. Wróć. Czemu wyglądacie jak głąby i macie taki wkurwiający głos?
Androidy CyberLife projektuje się z myślą o współpracy z ludźmi. Moja aparycja i głos mają pomóc w pomyślnej realizacji tego zadania.
No to ktoś zjebał.
<laughs> Genialne.
Może podzielę się tym, co wiemy o defektach.
Czytasz mi w myślach. Mów dalej.
Czasem u niektórych androidów zachodzi mutacja oprogramowania, która prowokuje emulowanie ludzkich emocji.
Po ludzku, proszę.
One nie czują prawdziwych emocji. Zalewa je strumień irracjonalnych komend, które zaburzają ich normalne zachowanie.
Emocje, które wszystko komplikują. Androidy wcale się tak od nas nie różnią. Hm.
Mogę panu zadać osobiste pytanie? Dlaczego pan nienawidzi androidów?
Mam swoje powody. Miałeś do czynienia z defektami?
Kilka miesięcy temu pewien defekt zagroził, że skoczy z dachu z dziewczynką. Uratowałem ją.
Widzę, że odrobiłeś pracę domową, co? Wiesz już wszystko na mój temat.
Prawda?
Ukończył pan szkołę z wyróżnieniem. Szybko wyrobił pan sobie renomę i został najmłodszym porucznikiem w Detroit. W ostatnich latach otrzymał pan kilka ostrzeżeń dyscyplinarnych i spędza pan dużo czasu w barach.
Do jakich wniosków dochodzisz?
<laughs> Będziemy go analizować. Szczerość może.
Praca z osobą, która zmaga się z problemami osobistymi, jest wyzwaniem. Ale mój model potrafi się do tego z powodzeniem zaadaptować.
<laughs> I to mrugnięcie.
Wpłynęło zgłoszenie dotyczące defekta. Kilka przecznic stąd. Rozejrzymy się? Proszę dokończyć posiłek. Czekam w samochodzie.
Ty, Connor! Bateryjka ci padła, czy co?
Przepraszam. Wysyłałem raport do CyberLife.
A. Co, planujesz zamieszkać w tej windzie?
Nie. Już idę.
Nie. <laughs> No dobrze. To w takim razie idziemy.
Co wiemy o tym kolesiu?
Niewiele. Sąsiad zgłosił,
Coś tu jest w badaniach? Panie.
że od jakiegoś czasu słyszy dziwne głosy z tego piętra.
Hmm.
Teoretycznie nikt tu nie mieszka, ale sąsiad twierdzi, że widział mężczyznę z diodą pod czapką.
Pióra. Kolumba, Livia, gołąb skalny.
Jezu Chryste, jak będziemy jeździć do każdego, komu pierdzi w uszach, to ludzi nam nie starczy. Ty naprawdę zdawałeś raport tam w windzie?
Coś w tym jest.
Przymykając oczy.
Dokładnie.
O panie, też bym tak chciał.
Mhm. No, tak jednym mrugnięciem coś zrobić. <laughs> Jak taki... Z taką zgryźliwością.
Jest tam ktoś? Otwierać! Policja Detroit!
Trzymaj się z tyłu.
Tak jest.
<laughs> Jaki posłuszny się teraz nagle Connor zrobił.
No dobra, jakieś stare mieszkanie. Badajmy je. Eee, czy coś tu jest? Tu chyba nic nie ma. A nie, jest coś, jakaś gazeta. Epidemia Bordeaux. Nowy kryzys narkotykowy wciąż nęka Detroit. Rada Bezpieczeństwa NATO podzielona co do sporu o Arktykę. O N Z ostrzega przed trzecią wojną światową. Chyba ponownie już to kiedyś się pojawiło też. Syntetyczna używka nieoficjalnie zwana Bordeaux stała się najpopularniejszym narkotykiem wśród coraz liczniejszych nizin społecznych Detroit. Zdaniem analityków ów sukces wynika z tego, że miasto jest centrum produkcji androidów, a narkotyk zdobywa popularność wśród ludzi rozgoryczonych faktem, że androidy zabierają im miejsca pracy. Doktor Julian Carter, socjolog, potwierdza związek między narkotykiem i androidami. Wszędzie tam, gdzie pojawiają się androidy Cyberlife, wkroczy również Bordeaux. Ledwo łączący koniec z końcem mm, preku, prekariusze z łatwością przeradzają się w narkomanów lub nawet dealerów. Narkotyk, który staje się coraz bardziej popularny, ma wyjątkowo niebezpieczny skład. Bordeaux zawiera między innymi tyrium, główny komponent niebieskiej krwi androidów, który destabilizuje gospodarkę hormonalną ludzkiego organizmu. Krajowe Towarzystwo do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii twierdzi, że problem eskaluje. Stopień zanieczyszczenia składników jest coraz wyższy. Największa gałąź narkoprzemysłu w Ameryce wciąż się rozwija. Ponoć nieoficjalne motto dealerów Bordeaux brzmi: gdzie błękit krwi, tam czerwień Bordeaux i zieleń forsy. Ale hasło? Strasznie takie <laughs> żujące trochę. Green Earth. Bez powrotu środowisko Ziemi zostało nieodwracalnie zniszczone. No to jest coś, co na nas może faktycznie czekać. Pszczoły oficjalnie wyginęły, nadciąga globalna klęska głodu. Ekolodzy już od dawna ostrzegają nas przed punktem krytycznym, czyli chwilą, w której proces ocieplenia klimatu stanie się nieodwracalny. Naukowcy twierdzą, że właśnie go przekroczyliśmy. Od roku dwutysięcznego powierzchnia lasów równikowych zmalała o siedemdziesiąt dziewięć procent, a koralowców o pięćdziesiąt osiem procent. Pokrywa lodowa biegunów stopniała na tyle, że poziom mórz grozi zalaniem przybrzeżnych miast w wielu stanach. Ponieważ osłabiony został ziemski system chłodzenia, do atmosfery trafiło więcej węgla niż środowisko jest w stanie wchłonąć. Jason Rees, szef Światowej Agencji Ochrony Środowiska, stwierdził: badania potwierdzają nasze obawy. Prawdziwą katastrofą jest jednak wyczerpanie zasobów naturalnych, zarówno energetycznych, jak i mineralnych, których nie da się zastąpić. Wielu działaczy krytykuje Reesa, zarzucając mu szerzenie apatii. Ten jednak ripostuje. To ważne, by ludzie wiedzieli, jak wygląda sytuacja. Planeta będzie coraz bardziej gorąca. Pytanie tylko, w jakim tempie będzie postępował ten proces. No nie ma dobrych wiadomości chyba w tej gazecie. Wszystkie, w tych gazetach ogólnie wszystkich są same takie dosyć niepokojące wieści odnośnie tego, co się dzieje na świecie.
Co to ma kurwa być?
Dobra, tam nie, nie wejdę chyba do tej łazienki, czy co to jest?
Chryste, panie, jak tu capi.
<laughs> No, tutaj tyle gołębi, tak. Mm, dobrze, sprawdźmy, co my tu mamy.
No i gówno z tego będzie. Goście zmył.
Podejrzana osoba nie je. Czyli jest na diecie, albo jest studentem. <laughs> Wcale nie musi od razu być androidem. Co my tu mamy? Karmę dla ptaków. Podejrzana osoba troszczy się o dzikie zwierzęta. A dlaczego gołębie akurat? Trochę dziwne. Co to? Jakiś płaszcz? Kurtka wojskowa. Druga ręka, inicjały R T.
R T. To pewnie inicjały.
Umieścił je na kurtce? Nieźle, zachowanie godne siedmiolatka.
I co my tu mamy? Rupert Travis, Detroit. Autentycznie podrobiony.
Prawo jazdy jest podrobione.
Super, warto było tu wpaść.
<laughs> Jak tak wszystko hejtuje. No dobra, ale to, to dopiero początek. Jeszcze mamy tutaj coś do zbadania. Gołębi jest masakrycznie dużo. Ja ogólnie się boję ptaków, tak żebym tutaj nawet nie weszła. No proszę. Pozbój się swojej diody. Tak, dioda, biokomponent, dezaktywacja i nawet kiedy się jej pozbył jest napisane.
W zlewie jest jego dioda.
Nic dziwnego, że to android. Człowiek nie wyrobiłby z tymi jebańcami.
<laughs> Tak, niebieska krew. Także jest to android. I pełno R A dziewięć.
Wiesz, co to znaczy?
R A dziewięć. dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden razy.
Wow.
To samo napisał android Ortiza przy prysznicu. Skąd u nich ta obsesja?
Przypomina labirynt czy coś. O.
Obsesyjno-kompulsywne tworzenie napisów. Tak, coś on tutaj robił na stołku. Zbadajmy to. Drewniany, niedawno ruszany, ptasie odchody. I tu coś jest. Pisak, wciąż wilgotny, niedawno używany. Kolor północna aura. Czerń, wow. Jaka dokładność. No w sumie Connor też tak ekspresowo policzył, ile razy on napisał na ścianie ten... To R A dziewięć. Tak, podejrzany niedawno tu był i się zmył, jak nas usłyszał. I pobiegł do salonu.
A Jezu, nienawidzę ich!
<laughs> Ach, te gołębie wszędzie. Eee, dobra, jeszcze może zbadajmy to. Mm, tak. E, plakat farmy miejskiej, uprawy w sercu miasta. I tutaj róg plakatu, papier z materiałów odnawialnych niedawno ruszany. To możemy sobie sprawdzić, co tam jest. Proszę bardzo, ukryte.
Prawdziwe książki. Myślałem, że już tylko ja jeden na świecie je zbieram. Ach, elektroniczne książki nie da się powąchać. Nie mają tych pożółków. Znalazłeś coś?
Nie wiem. To chyba notes, ale nie odczytam go.
A.
No, całkiem nieźle był zakodowany. Tak, Hank tutaj się zachwycał nad książkami. A co jest tutaj? A więcej gołębi.
No nie wierzę. On jeszcze karmił te jebane szkoły.
<laughs> Co nie? Gołębie to takie latające szczury. W sumie. Mm, dobra, chyba nic więcej tu nie ma. Sprawdźmy tą klatkę w takim razie. E, brak odcisków palców oczywiście, czyli Android, wiadomo. E, ślad poślizgu, ślady galwizow-, ga-, what? Galwanizowanej stali. Mhm. I tutaj metalowy hak niedawno złamany, sto procent stal nierdzewna. To rekonstruujemy to, co się tutaj wydarzyło. Podejrzany pobiegł w kierunku wejścia. Usłyszał, jak wchodzimy, tak. I podejrzany wciąż tu jest. Oczywiście na górze, tak jak tamten. Tamten też się schował na górze. Nie wiem, co oni mają do tego chowania się na górze, ale dobra. Wykryj podejrzanego. Dobrze, wykryjemy go. No proszę.
Jebane w dupę gołębie! No i na co czekasz? Goń go!
Tak, lecimy. Hop. Dobra, teraz nas czeka trochę akcji w końcu. Takiej dosyć bardziej dynamicznej. Będziemy biegać przez te wszystkie farmy miejskie, <laughs> które wyglądają tak dziwnie, będąc w środku miasta. Pola zbożowe. Eee, szybko, ale ryzykownie my lecimy. Oczywiście.
Bo inaczej go zgubimy, z tego co wiem, jak nie będzie się... Jak nie będzie się biegało cały czas jak najszybciej, no to się go w końcu zgubi. Generalnie Connorowi się nic nie stanie, tylko trzeba robić więcej quick time eventów przy tych szybkich opcjach. Także na tym polega ten myk. Dobra, jest tutaj. Przez pole lawendy. Tym razem. Tutaj, szybko, ale ryzykownie biegniemy. Wow, wow. Dobra. Ciach. Okej, już jesteśmy blisko niego. Siedzimy mu na ogonie cały czas. No i na pociąg, słuchajcie. To wygląda genialnie.
O, mordy.
I musi ciekawie wyglądać z perspektywy Hanka. Takie rzeczy fizycznie dla człowieka praktycznie niemożliwe do wykonania. No już na pewno nie bez zadyszki. Nie w takiej dynamice. I z taką precyzją. Tak my cały czas lecimy bezpośrednio za nim. Nieważne, że w tłoku. Hopsa. Hopsa. Jakaś kapusta tutaj rośnie. Dobra. I kukurydza teraz. Różne uprawy.
Stój, policja!
Dobra, nic nie widzę, nic nie widzę. O!
O kurwa!
Tak, no i my teoretycznie możemy nie ratować Hanka, bo mamy osiemdziesiąt dziewięć procent szans na jego przeżycie, ale zrobimy to, żeby zachować się bardziej ludzko.
Kurwa! No kurwa! Był w garści i chuj.
To moja wina. Byłem zbyt powolny.
Dorwałbyś go, gdyby nie ja. Nieważne. Wiemy, jak wygląda. Znajdziemy go. Ty, Connor. Nic, nic.
Hank chyba chciał nam podziękować. Że Connor się tak śmiesznie obraca, tak sztywno. Jak go Hank zawołał, bardzo maszynowo.
Tak, Rupert uciekł. Ale za to Hank nas lubi. No, człowiek nie byłby w stanie obliczyć prawdopodobieństwa <laughs> ocalenia kogoś, także, także tutaj no, postąpiliśmy ludzko. Także, także fajnie, według mnie. No i to by było na tyle z tego rozdziału. Czegoś nie zbadałam w tym mieszkaniu jednak. Znajdź dziennik. Co tu jeszcze było do znalezienia? Nie wiem. Ale, ale trochę, trochę znalazłam rzeczy. Dołącz do Hanka. O tutaj co można było? Nie dołączać do Hanka? Hmm. Ciekawe. No dobra. Mm, w takim razie. Mm, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie łapkę w górę oraz komentarz. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Detroit. Akcja już coraz bardziej tutaj nam się zagęszcza, także będzie coraz ciekawiej. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.